Jak ty definiujesz grywalizację?
Mhm. Grywalizacja jest przeniesieniem mechanizmów ze świata gier do innego świata.
Mhm.
Jakbyśmy tutaj zrobili kropkę, to już byśmy dużo mogli sobie wyobrazić. Ok, czyli mamy jakieś mechanizmy, które powodują, że ludzie angażują się w gry. Niektórzy mówią w gry wideo, a niektórzy mówią po prostu w gry. I teraz ludzie tacy jak my, tacy jak ja, psycholodzy, osoby, które zajmują się zaangażowaniem ludzi, myślą, co takiego się dzieje, że potrafimy sobie wyobrazić, ty, ja, słuchający nas, no takiego zaangażowanego na maksa człowieka, który siedzi i wpatruje się w ekran i gra. Takiego geeka,
Mhm.
<laughs> Spodziewałem się.
Właśnie, kim jest geek, tak?
No, geek pewnie to jest taki zapalony gracz, ale też szeroko pojęty pewnie zapalony jakiś komputerowiec, który przedłużeniem jego ręki jest laptop i myszkę ma przyklejoną do dłoni. Więc to zaraz będziesz nas pytał, mnie pytał, wiem o to, czy to tylko taki właśnie geek jest adresatem rozwiązań grywalizacyjnych, ale póki co geek, czyli ktoś bardzo angażujący się w gry, wiemy, że on się angażuje bardzo, no i chcielibyśmy, dobrze, rodzice by chcieli, żeby się dzieci tak angażowały w edukację, szef, żeby pracownik się tak angażował w rozwój, a pewnie specy od marketingu tacy jak ty czy wy, chcieliby, żeby klient angażował się w jakieś akcje, które wymyślacie dla nich.
Mhm.
No i teraz szukamy z różnych światów te inspiracje. Świat gier jest cudownym, ciekawym obszarem, gdzie dużo tych inspiracji możemy zaczerpnąć i te mechanizmy przenieść na przykład do kampanii marketingowej, do projektu rozwojowego. Tym jest grywalizacja, przeniesieniem mechanizmu świata gier do świata niegrowego.
Mhm. A czy grywalizacja nie jest już takim przestarzałym hasłem?
Grywalizacja, myślę, że jest już znanym hasłem.
Znanym.
Znanym.
Mhm.
Myślę, że to jest już ciekawe, że dzisiaj tłumaczymy je, a jednocześnie jestem pewny, że wielu z nas po prostu już spotkało się z czymś takim jak gamifikacja, grywalizacja, aha, coś punkty, może to jest jakiś konkurs. Czy jest przestarzałe? Tak biznesowo myślę, że jest to po prostu rozwiązanie, które sobie pięknie rośnie na tej takiej naszej typowej jakby skali wzrostu produktu. Mieliśmy na początku takich totalnych i właśnie takich freaków, <laughs> czy takie osoby, no tutaj zamierzyłeś się, <laughs> czy takich zapaleńców, którzy lubią nowinki, to w każdym produkcie tak jest przecież.
Mhm. <laughs> Tak.
Teraz jest bardziej faza dojrzała, będziemy też trochę mówili jeszcze dzisiaj o tym, co zrobić, żeby to było dobre, ale też jakie były złe wdrożenia grywalizacji w różnych światach, więc nie jest przestarzały, myślę, że jest w fazie rosnącej, ale ma już za sobą pewne spalone mosty i powiemy pewnie, jakie to są mosty. Czyli nie jest przestarzałym, jest myślę wciąż rosnącym.
Okej. Nawiązałeś tutaj do geeków, prawda?
Mhm.
Ja Ci zadam pytanie, czy grywalizacja działa tylko na tych geeków i na tak zwanych gameplayerów, czyli na osoby, które po prostu grywają w gry.
Mhm. Mhm.
Czy to komputerowe, czy to planszowe?
Mhm. Mhm. Mhm.
Grasz w gry?
Gram.
W jakie gry grasz?
No teraz na przykład gram w takiego darta na telefonie.
Mhm. Na telefonie, na telefonie.
A na planszowe no to z dziećmi gram w Dixit, w taką grę Królestwo,
Mhm.
czy Carcassonne.
Okej. A, to część z nich znam.
Mhm.
Ja osobiście nie jestem tym gameplayerem. Mało gram, chociaż mam zawodowo zainstalowanych kilka apek.
Mhm.
Będę dzisiaj mówił, że będziemy rozmawiali o tym, że tych elementów grywalizacyjnych jest dużo w różnych aplikacjach, nie tylko tych, które pobieramy z Google Play jako gry, bo bardzo zgrywalizowanym jest Facebook, bardzo zgrywalizowany jest Endomondo, czyli aplikacje, które ja znam.
Mhm.
W związku z tym ta odpowiedź jest taka, że łatwiej jest rzeczywiście myśleć o grywalizacji, wdrażając je do tego pokolenia tak zwanego Y, czyli do osób raczej takich, które kojarzą, czym jest gra powiedzmy w telefonie czy w komputerze. Więc to jest odpowiedź troszkę łatwiej.
Mhm.
Natomiast wielu ludzi po prostu gra. Jeżeli oni rozumieją, że coś takiego jest jak zasady gry, fabuła, zbieranie punktów, jakieś misje, to łatwiej jest im tłumaczyć gry i grywalizację, na przykład nasze rozwiązanie, jakąś fabularną platformę grywalizacyjną, rozwojową, ponieważ rozumieją to.
Mhm.
Jednocześnie mamy tak, że uczymy też osoby, które nie grają w to, żeby obsługiwały platformę i rozwijały się dzięki niej. W związku z tym odpowiedź na Twoje pytanie jest, że nie, nie jest to tylko i wyłącznie dla osób, które uwielbiają gry, bo tych osób jest niewiele.
Mhm.
Jednocześnie tak uwielbiają tak z pasją, o tak może, walczą tak w każdej grze, spędzają godziny.
Mhm.
Natomiast świat gier po prostu rośnie. Polscy twórcy gier są dobrzy. Cieszę się, że Westhill dołączyło do takiego grona polskich firm, które wojują na świecie, bo już na świecie, w obszarze tworzenia aplikacji growych, czy aplikacji rozwojowych w naszym przypadku.
Mhm.
Pewnie znam CD Projekt jest takim naszym flagowcem. My dzisiaj jesteśmy, jako moja firma jest dobra na świecie, jest oceniana jako jedna z lepszych twórców. Fajnie, to jest fajnie, ale wciąż nasze rozwiązania są skierowane również do osób, które mało grają, a potrafią się nauczyć tych mechanizmów.
Wasze rozwiązanie zdobyło uznanie zagranicznego jury.
Mhm.
Czego dokładnie dotyczyły te konkursy dwa, które wygraliście w Londynie i w Amsterdamie?
Mhm. Myśmy mieli taki złoty tydzień w firmie, rzeczywiście, że bardzo blisko siebie, bo zaledwie 8 dni w listopadzie wygraliśmy londyński konkurs Learning Technology Awards. To jest taki doroczna gala oscarowa, gdzie ocenia się w kilku kategoriach najlepsze rozwiązania na świecie. No i nasze rozwiązanie dla Intercarsu, który pozdrawiamy serdecznie, Okazało się w 2018 roku najlepszym rozwiązaniem na świecie edukacyjnym. To było najlepsze rozwiązanie wdrażające rozwój ludzi za pomocą platformy edukacyjnej, ale też nie tylko platformy, bo też szerzej. I jury oceniło, że właśnie Westhill z Intercarsem zrobili to najlepiej na świecie, nawet nie w Europie, tylko na świecie. I to był bardzo taki ciekawy projekt w fabule podróży po Route 66, tak, amerykańska droga 66, myślę, że kojarzycie taką drogę, takie tabliczki 66, historyczna droga, tak, to słynni pierwsi tam zdobywcy przemierzali świat na zachód, na dziki zachód wtedy, czyli ze wschodu.
Mhm. Tak.
No i my wymyśliliśmy podobną fabułę, ponieważ Intercars jest przedsiębiorczą firmą, ma przedsiębiorczość jako ważny element, w związku z tym wymyśliliśmy platformę, która bardzo ciekawie edukowała ludzi przez kilka miesięcy i ona była osadzona w fabule amerykańskiej drogi 66.
Mhm.
I tutaj już powoli budujemy sobie ten obraz, że grywalizacja to też jest właśnie fabuła, że to są mechanizmy, o których pewnie będziemy rozmawiali, ale fabuła jest jednym z ważnych elementów.
Mhm.
My tworzymy fabularne grywalizacje, tym się specjalizujemy. Tworzymy też, mówiłeś o mnie jako osobie, która zajmuje się storytellingiem.
Tak.
Dla marketerów pewnie storytelling też jest jednym z haseł, które <laughs> warto poznać. My zajmujemy się wdrażaniem fabularnych grywalizacji do rozwoju. Tym się zajmujemy. Znowu Amsterdam był typowo konkursem software'owym i oceniono nas jako firmę, która stworzyła najlepszy software grywalizacyjny. Czyli najlepsze rozwiązanie to też komisja międzynarodowa z 8 krajów nas oceniali ludzie. I tutaj fajnie, że no, jesteśmy najlepsi. No i teraz trzeba to utrzymać.